Od razu
Ja mam trzydzieści.
na prawie dwieście. Nawet kurwa wyskoczyć nie mogę. O kurwa. Ej, gdzie to jest? Za tą górą tam?
Leci tu ktoś jeszcze, czy nie? Chyba nie. No tutaj, no ta chata taka, ta.
Ja pierdolę, mam dwieście pingu, ty.
Pierdolisz.
No.
To wyłącz, bo to się nie da grać.
No czekaj, zobaczę. Ej, tu kurwa gościu jakiś leci w ogóle. O, ta pizda.
Z nami o ty kurwo. Czekaj, czekaj. Chuju jebany. Daj pompę, a o ty kurwo i cię zabiję teraz.
Kurwa, gdzie tu jest broń? O kurwa, gościa mam.
Ej, chłop mnie raz pizga kilofem jebanym. Pomocy, kurwa.
Kurwa, co jest, ej?
<laughs>
Nie mogłem nic zrobić i chuj. Zaraz ten P S to mi z powietrza wykurwi chyba.
A czemu? Dobra, pierdolę, nie gram. Przez ciebie. <laughs> Zajebali mnie. Chłop mnie z kilofa zajebał.
Nie grałem w te gówno. <laughs>
<laughs> Nie umiem grać w tą grę.
Czekaj, wyślę, ten, napiszę do Maxa, to jest Max.
Ale wy- wyłącz tego live'a, bo jak tak ten to...
No czekaj, zobaczymy.
Czy nie?
Chyba że kurwa, czekaj, jakoś może tu zmniejszę albo coś?
Dobra.
Czekaj no. Eee... Ustawienia. <laughs> Co ty robisz tam? Ty coś tam wpierdolasz? Eee. <laughs> No dur dźwięk jakbyś coś żarł, kurwa. Teraz już kurwa nie da się ustawić jakości, pierdolę.
Gierka wpierdalam.
Max napisał, że wbije.
Ta kurwa się będzie ze mnie śmiała.
<laughs> Kurwa, co to zrobić z tym pingiem? Czekaj. Jest jedna osoba, kurwa. Czekaj, zaraz zobaczę. Kurwa Max, czy to ty, czy nie. No.
Teraz znowu tutaj, czy nie?
No to jest tu?
Ale tam na tą samą?
No, gdzie to jest?
Czy gdzie?
No tu dali. Gdzie to jest, kurwa?
Kurwa, czekaj. Tu gdzieś, no. Tam. No nie, tutaj.
<laughs> Dobra. <coughs> Kurwa, czekaj. O, dobra, Max jest.
Kurwa, ale durnie zabolało.
Pozdrawiam stałego widza.
Jakaś kurwa tu leci.
<laughs>
Jakaś kurwa tu przyleciała.
Max, zobacz na ten kurwa ping.
Boże, dwóch ludzi, spierdalam stąd.
Ej, co tu kurwa?
Dwóch chłopów tutaj już jest, nie, tutaj.
Tyle tych chuj.
Dwóch chłopów tam jest, wiesz, że...
Ej, czekaj, tu jest broń, kurwa. Ale mu kurwa lagi.
<laughs>
Czekaj, jakiś jeden chuj jest zajebany już. Kurwa.
O!
Skąd on kurwa strzela?
No, za tobą
No i chuj leżę, kurwa, jebać tę grę.
pierdoli. Przecież ja sam nic nie zrobię.
Aż piwa muszę się napić.
Też, ja już mogę wychodzić z gry, kurwa.
No dali, zajebiesz ich. To jeszcze jeden aby jest chyba.
<laughs>
Albo więcej, ja nie wiem ile to idzie.
No nie zajebie, ja nie wiem gdzie oni są.
Na dole chyba.
A oni tam byli? Tam do góry?
Ej, tu dwóch chuj jeszcze jest tej.
Dawaj, chodź do nas tam grę. Kurwa, nie umiem budować w tej grze zajebanej. No i chuj, miałem z czego budować już, ja pierdolę.
<coughs> Ue.
Pierdolę tą grę jebaną. Nie umiem w nią, nie umiem w nią grać, kurwa. Już tak i tak nie zdążę tam dojść, kurwa.
Kurwa mi P S zero wyjebie w powietrze.
Dobra. <laughs> Co się stanie?
No P S mi w powietrze wyjebie zero. Tak kurwa buczy jak odrzutowiec.
<laughs> Dobra, chuj, jebać to. Zaraz tutaj.
Max, a ty, ty co robisz kurwa? W G T A napierdalasz chuju?
Tam są te kurwy jeszcze, czy nie?
<laughs> No chyba są.
Ej.
Ja jednego zajebałem tam.
Kurwa, ja zdechnę.
<laughs> Idź ich rozjeb kurwa.
Zapierdolą. Zapierdolą mnie.
No już moją kartę tam na dole jest.
Jest. Jest, kurwa, jebany.
Jebie no chuj, strzelaj.
No i chuj, na pizdę mnie zajebał. Nie potrafię grać w tą grę. Stał gościu dwie minuty w miejscu, się nie ruszał, ja go nie trafiłem ani razu, nie?
<coughs> O, Kamil jest, elo chuju.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, już nas zajebali, kurwa. I co, Kamil, spłaciłeś mandacik?
Na pizdę nas wyjebali.
Ty.
No.
Spłaciłeś, ty chuj?
Co się stało? Kurwa mać.
Cej, co ty odpierdolasz tam?
No, co jest z tym gównem jebanym? Nie wiem.
Sej, kurwa, zaro J T tam w ryja jedna, a nie mi tu kurwa piszesz. Co, co to ma być, chuju? Zarobana dostajesz, kurwa.
Ej, no co jest kurwa?
No co?
O, dobrze. Gra mi się zminimalizowała.
Dobra, Kamil, dobra.
Ja też sobie wejdę, zobaczę, co tam piszą chuje.
Jak krzywy ty właśnie na live'a, kurwa, więcej ludzi będzie.
No właśnie ważej, zobacz, co te chuje piszą. Ja nie wiem, czy ja w ogóle subuję cię, tak, kolego mój?
To czekaj, wyślę ci linka. Założymy się, że zaraz znowu nas zajebią <clears throat> na starcie.
Kurwa mać, gdzie lecimy? Znowu to samo miejsce, czy nie? Czy jebać?
I inne, kurwa, czekaj, zaraz.
A może tutaj, na tą, tą latarnię jebaną?
<laughs> No dobra, niech ci będzie.
Mówisz? Dobra. To tam?
No.
Czekaj, teraz się muszę zalogować. Lecimy, dur.
Dawaj, lecimy. Max, a ty chuj oglądasz, czy nie? <coughs>
<coughs> Co się śmiejesz?
Nie wiem, kurwa.
Ej, czemu ja czata nie mam?
Ej, ale nie, dzisiaj w tej Biedronce to ja dur nie mogłem, nie?
No jebane. <laughs> Czekaj, kiedy?
No, jak, jak ci przewozili, nie?
<laughs> Ej, ja nie mam czatu, co jest? Dur. Duo skrzy. <laughs>
O, Max ogląda?
Dobra.
Czy... Ej, Kamil!
Jebane zaraz.
Kurwa, tylko nie mam konta w banku tej. Bo Kamil pisze, że robił te... Rób cel donate'ów na mandat i chuj. Kurwa, jeszcze nie wleciałem tej, ja pierdolę.
Ej, donaty. Ciekawe, kto by wysłał donate'ów.
No.
Kamil chyba.
<laughs> Ej, tak, żebym powiedział, że nie wleciałem tam i chuj.
Pizgany. <laughs> Pierdolisz. To chuj, tam ja prawie rozjebałem.
<laughs> No dobra, jestem tu w tej chałupie. Na dole.
No, a tu nie, nie ma nikogo. Ja pierdolę.
Kurwa mać, ale lagi.
Co to jest? Harnasie. Ale kurwa spadło rzeczy, chłopie. Dur, co leci?
No dur dobrze.
A jak to? Chcesz kałaszka zielonego?
No, zabierz mi.
Ty no. Dobra, lecę dur do ciebie.
Jest ta pierdolona skrzynka.
Ja to.
O.
P M tu jest. Dur niebieski.
O.
Ej, ta skrzynka jest na dachu, czy co?
A ja wiem, gdzie jest skrzynka.
Tutaj jest, suka.
Ej, dawaj tego kaocha.
No gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tu kurwa, na plecach.
Dur.
Ej, czekaj, stój.
Ja też mam. Dur.
To jebnij.
Rzucę? I koniec.
O. Ej, kurwa, jeszcze mam, czekaj. Kurwa, wyjebałem to gdzieś.
Pizgaj.
Co jest? Ale laga miałem.
No jak, no przecież... O, ja mam stówę, ej, już. Ale lagi masz, chłopie, ty w, w, żybo, w, w żydopłot weszłeś, kurwa.
<laughs> Legion dwieście pingu, kurwa.
Dobra, tą chatę już ten, nie?
No.
Dobra, gdzie idziemy?
No w pizdu stąd. Idziemy tam, kurwa, tam.
Coś czuję, że znowu zostaniemy zajebani na pizdę. Tam gdzie ostatnio? Dobra.
No.
Kurwa, ja pizdę już nie mam. Dobra, mam. <laughs>
Zachęcam widzów do zostawienia łapki w górę. <laughs>
Kurwa. Czekaj, bo ja chcę czat widzieć. Nie mam czatu. Dobra, wyjebane. <clears throat>
Czekaj, jeszcze tą chałupę trzeba sprawdzić.
Dobra, dur. Słyszałeś tak jak tak pipciało? Ej, mamy strefę, jest dur dobrze.
No bo to zrzut chyba gdzieś będzie. No kurwa, nie mogę iść.
A.
Ej, byłem w chałupie i mnie nagle cofło tej. Znowu kurwa.
Pierdolisz, skrzynka jest do góry. Palimy tą budę?
Nie da się grać.
I co jest? Nie, bo to są lagi dur fuj.
Czy też tak masz?
Gdzie tu się na górę wchodzi? Co to jest? Ale co?
Ty też takie lagi masz?
Nie no, nie mam tak, nie, normalnie jestem. Nie.
Ty, spierdolej. No kurwa.
I co, ty masz tą skrzynkę? Bo ja tu weszłem, a jej nie ma w sumie.
No bo ja otwarłem.
Mam potkę dużą. Aha, gdzie ona? Co ty pizgasz tutaj?
Harnasia.
Dobra, spieprzamy stąd, dur.
Kurwa, czekaj, ja na chwilę wyłączę live'a ba i jebnę inną jakość albo coś, bo nie wiem, kurwa, nie da się ugrać. Czekaj. Zapraszamy po chwilowej przerwie.